To ja ukształtowałem Twoje serce i tchnąłem w Ciebie życie. Obserwuję każdą myśl, która przechodzi przez Twój umysł i słyszę każdy krzyk, który wznosi się z głębi Twojej duszy. Chcę, żebyś wiedział, że nigdy Cię nie opuściłem, nawet w chwilach, gdy czułeś się samotny i zapomniany. Moim życzeniem jest, aby każdego dnia przypominać Ci, jak ważny jesteś dla mnie i zapewnić Cię, że bez względu na to, z jakim bólem i niepewnością się zmagasz, jestem z Tobą. Kiedy strach próbuje zawładnąć Twoim duchem, pamiętaj, że moja obecność idzie przed Tobą. Widziałem każdy Twój krok, każdy upadek i każdy nowy początek. W najtrudniejszych chwilach, kiedy prosiłeś mnie o pomoc, zawsze byłem gotowy okazać Ci bezgraniczne współczucie. Moja miłość do Ciebie nie słabnie, gdy spotykają Cię przeciwności, i nie znika, gdy nachodzą Cię wątpliwości. Wręcz przeciwnie, rośnie w siłę, gotowe wznieść Cię ponad cienie, które próbują stłumić Twoją nadzieję. Gdy zmęczenie Cię pokona, odpocznij w moich ramionach. Będę się o Ciebie troszczyć, chroniąc Cię czułością mojej wiecznej miłości. Masz cel w tym życiu, a Twoja podróż jest żywym dowodem na to, że obiecałem być z Tobą na każdym kroku tej drogi. Jeśli łzy muszą płynąć, pozwól im płynąć. Rozumiem Twój ból. Kiedy uwolnisz się od ciężarów, które nosisz w swoim sercu, pozwolisz, aby uzdrowienie, które chcę Ci zaoferować, dotarło do każdej części Twojej istoty. Nie myśl, że musisz być idealny, żeby stanąć przede mną. Znam Twoje mocne strony, ale widzę również Twoje wady. Moje dziecko, jestem tutaj, aby uwolnić Cię od poczucia winy, które próbuje Cię uwięzić i od głosów szepczących, że nie jesteś godzien mojej miłości. W moich oczach zawsze byłeś cenniejszy, niż możesz sobie wyobrazić. Chcę poprowadzić Cię naprzód, trzymając Cię za rękę z cierpliwością i delikatnością, abyś mógł odkryć moc przebaczenia i głębię odnowy, którą dla Ciebie mam. Kiedy wyzwania wydają się być przed Tobą niczym góry, możesz zwątpić we własne siły. Ale chcę, żebyś wiedział, jesteś silniejszy niż sobie wyobrażasz, ponieważ mój duch mieszka w Tobie i każdego dnia odnawia Twoją odwagę. Pojawią się przeszkody, rozpętają się burze, a głosy będą próbowały przekonać Cię, że nie możesz wygrać. Ale w najtrudniejszych chwilach spójrz na mnie. Niech moje słowo napełni Twoje serce światłem i prawdą. Kiedy Twój umysł będzie przytłoczony, będę Twoim spokojem. Kiedy Twoje ciało jest słabe, ja będę Twoją siłą. Gdy zagubienie będzie próbowało wprowadzić Cię w błąd, będę Twoim przewodnikiem, który poprowadzi Cię z powrotem na ścieżkę nadziei i jasności.
Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że posunąłeś się za daleko lub popełniłeś nieodwracalne błędy, wiedz, że zawsze możesz do mnie wrócić. Żadna porażka nie jest w stanie wymazać miłości, którą do ciebie czuję. Kiedykolwiek poczujesz się zagubiony, będę przy tobie z otwartymi ramionami, gotowy cię powitać. Widzę więcej niż tylko twoje wady i widzę, kim naprawdę jesteś. Masz wyjątkowe powołanie, którego nikt inny nie może wypełnić. I nawet jeśli wątpisz w siebie, ja nadal w ciebie wierzę. Moje miłosierdzie jest nieskończone, odnawia się każdego nowego dnia. Przynieś mi więc swoje zmartwienia, opowiedz mi o nich z głębi serca, a ja dam ci poczucie bezpieczeństwa, pocieszenie i siłę, abyś mógł pokonać każdą próbę. Dbam o ciebie, twoją rodzinę, twoich przyjaciół i każdy szczegół twojego życia. Znam marzenia, które nosisz w sercu, ciche modlitwy, które odmawiasz i ciężary, które dźwigasz samotnie. Ale nie musisz stawiać czoła temu wszystkiemu bez pomocy. Oddaj mi swoje zmartwienia i uwolnij się od ciężaru, który ciąży na twoim sercu. Weź głęboki oddech i przyjmij pokój, który chcę ci dać. Jeśli droga wydaje się długa i niepewna, nie bój się. Przeprowadziłem już każdy krok przed tobą i mam przygotowane wszystkie odpowiedzi, których potrzebujesz. Nigdy nie byłeś sam w tej podróży. Moi posłańcy są gotowi zaopiekować się wami, a moja obecność zawsze będzie bezpieczną przystanią. Nadal mi ufaj. Jeżeli się potkniesz, będę przy tobie, aby ci pomóc, strząsnąć kurz z twoich stóp i przypomnieć, że nic nie może cię oddzielić od mojej miłości. Czasami wątpliwości i zniechęcenie będą próbowały przekonać cię, że jestem odległy, ale chcę, żebyś wiedział, że widzę twoją wewnętrzną walkę. Znam wszystkie twoje myśli. Wiem, że może cię to do mnie zbliżyć lub pogrążyć w smutku. Ale kiedy uchwycicie się moich słów pocieszenia, w waszym wnętrzu popłynie rzeka nadziei. Gdy twoja wiara się chwieje, pamiętaj, że zamieniam wyzwania w szansę, smutek w radość, a niemożliwości w zwycięstwa. Od momentu twoich narodzin obserwowałem, jak chodzisz. Bywały chwile, gdy przemierzałeś doliny udręki, przekonany, że szczęście nigdy nie powróci. Ale nawet w tych chwilach byłem z tobą, szepcząc nadzieję do twego serca. Moja miłość do ciebie wykracza daleko poza to, co możesz zrozumieć. Jest niewyczerpanym źródłem, zawsze gotowym napełnić twojego ducha.
Jeśli kiedykolwiek poczujesz, że upadłeś, mój plan na twoje życie to nie zniszczenie, ale ścieżka pełna sensu, miłości i nowych początków. Zaufaj mi i pozwól mi poprowadzić cię w stronę przyszłości pełnej pokoju i spełnienia. Kiedy masz ochotę płakać i nie wiesz, jak wyrazić swój ból, wiedz, że jestem tutaj. Mów do mnie z głębi serca, bo nawet twoje łzy są dla mnie zrozumiałe. W ciszy trudnych czasów wyciągam do was moją rękę i przywracam wam nadzieję. Nigdy nie zostaniesz porzucony. Jesteś mój. Od samego początku nazywałem cię imieniem, które odzwierciedla moją miłość, ukochany synu, bezcenny skarbie mojego serca. Wyzwania mogą wydawać się nieustanne, ale pamiętaj, że pośród trudności twoja wiara staje się silniejsza. Nie chcę, żebyś cierpiał, ale wiem, że poprzez próby zyskujesz odwagę, wytrwałość i mądrość. Każda wygrana bitwa staje się dowodem zwycięstwa. Każdy ból, któremu stawiasz czoła, sprawia, że twoje serce staje się bardziej współczujące. Niech moja miłość wypełni te części ciebie, które zostały zranione. Wiedz, że po każdej ciemnej nocy zawsze przygotowuję poranek odnowy. Jeżeli słowa innych próbują umniejszyć twoją wartość, pamiętaj, że to ja jestem tym, który dzierży twój los. Twoje życie zostało zaprojektowane dla spełnienia i wolności. Stworzyłem cię, abyś marzył, miał nadzieję i doświadczał przemian wykraczających poza twoje pojmowanie. Kiedy się mnie przyłgniesz, zobaczysz, jak upadną bariery i otworzą się drzwi błogosławieństwa. Nawet jeśli wydaje się, że wszystko się wali, wiedz, że po cichu pracuję dla twojego dobra. W chwilach wyczerpania zaufaj mi. Kiedy nie rozumiesz, dlaczego dzieją się pewne rzeczy, pamiętaj, że widzę całą twoją podróż i kształtuję każdą okoliczność dla twojego dobra. Nigdy nie byłeś sam. Jestem tutaj. I zawsze będę. Pokażę ci, że potrafię dokonać rzeczy znacznie wykraczających poza twoje wyobrażenie. Pielęgnuj w sobie serce pełne wdzięczności i pozwól, aby twoja wiara stawała się silniejsza z każdą otrzymaną odpowiedzią, każdym udzielonym błogosławieństwem, a nawet z pytaniami, które pozostają bez odpowiedzi. Nawet jeśli w tej chwili nie wszystko ma sens, zaufaj, że widzę szerszy obraz i działam z niezachwianą, nieskończoną miłością dla twojego najwyższego dobra. Czasem możesz czuć ciężar smutku, niezależnie od tego, czy wynika on z bólu w twoim własnym sercu, czy z cierpienia, którego jesteś świadkiem wokół siebie.
Nienawiść, zło i niesprawiedliwość mogą wywołać u ciebie niepokój i sprawić, że zaczniesz wątpić, czy na tym świecie jest jeszcze miejsce na dobroć. Kochana, nie trać nadziei. Moje serce pęka, tak samo jak twoje, gdy widzisz cierpienie i brak sprawiedliwości, ale umieściłem cię tutaj, abyś był latarnią światła. Niech twoje czyny, słowa i współczucie będą odbiciem mojej miłości. Nawet najmniejsze akty dobroci mogą wywołać falę zmian, która rozprzestrzeni się daleko poza to, co możesz zobaczyć gołym okiem. Działając z miłosierdziem, ujawniasz moją istotę. Kiedy dodajesz komuś otuchy, powtarzasz mój głos. A kochając tych, którzy wydają się niekochani, stajesz się narzędziem łaski, zdolnym zmiękczyć nawet najbardziej jałowy grunt ludzkiej duszy. Nie jesteś sam. Będę u Twego boku, wspierając Twoje wysiłki i pocieszając Twoje serce w chwilach słabości. Będą ludzie, którzy nie rozumieją Twojej wiary, będą kwestionować Twoje oddanie lub będą wyśmiewać Twoje zaufanie do obietnicy, której nie mogą zobaczyć. Ale pamiętajcie, nie narzucam nikomu swojej obecności. Kocham je mimo wszystko. Bądź cierpliwy. Bądźcie hojni w łasce. Pozwól, aby Twoje życie jaśniało w sposób odzwierciedlający to, co w Tobie przemieniłem. Z czasem niektórych przyciągnie spokój, który emanujesz, niezachwiana radość nawet w obliczu wyzwań oraz siła, którą demonstrujesz w obliczu presji. W ten sposób wiele osób będzie mogło mnie poznać poprzez Ciebie. Kochajcie więc szczerze i wierzcie, że poruszam serca w sposób, którego nie jesteście w stanie pojąć. Nigdy nie zapomnij, że chcę ich do siebie zbliżyć, tak jak przybliżyłem do Ciebie. Niech ten dzień będzie dla Ciebie przypomnieniem, że troszczę się o Ciebie w każdej chwili. Znam niepokój Twojego serca, rozumiem Twoje tęsknoty za celem i przynależnością. Zostałeś stworzony do czegoś więcej niż tylko pustej, powtarzalnej rutyny. Zostałeś ukształtowany, by żyć w pełni, krocząc obok mnie, ucząc się kochać bez barier i dzielić się błogosławieństwami bez wahania. Jeśli mi pozwolisz, poszerzę Twoją zdolność służenia innym z pokorą i inspirowania nadziei. To obfite życie nie zawsze będzie się wydawać niezwykłe w oczach świata, lecz będzie pełne znaczenia i sprawi, że każdy świt będzie łytani z niecierpliwością, bez obciążenia lękami i niepewnością.
Moja łaska wypełnia luki, pozwalając ci stać się osobą, którą pierwotnie pragnąłem, abyś był. Twój dom jest dla mnie cenny, bez względu na to, czy wypełnia go śmiech czy konflikty. Jestem gotów obdarzyć waszą rodzinę jednością i miłością, jeśli zrobicie dla mnie miejsce. Jeśli pojawią się nieporozumienia, zaproś mnie do tych ran. Opowiedz mi o niewypowiedzianych krzywdach, nagromadzonych frustracjach i cichych urazach. Jestem tą osobą, która potrafi przynieść uzdrowienie, nauczyć prawdziwego przebaczenia i przywrócić więzi, które wydawały się nie do naprawienia. Jeśli powierzysz swój dom moim rękom, zobaczysz, jak zmiany będą się pojawiać powoli, dzień po dniu. Kiedy otworzycie drzwi na moją obecność, zauważycie, że gorycz rozwiewa się, ustępując miejsca empatii i gotowości słuchania. Nie zniechęcaj się, jeśli transformacja zajmie trochę czasu. Każdy gest miłości, każda modlitwa i każde dobre słowo stwarzają przestrzeń, w której w sercach ludzi mogą dziać się cuda. W chwilach samotności, gdy wydaje się, że wszyscy odeszli, pamiętaj, ja nigdy nie odszedłem. Relacje międzyludzkie mogą się rozpadać, nawet lojalni przyjaciele mogą odejść, ale moja miłość pozostaje niezachwiana. Nie szukaj potwierdzenia w miejscach, które ranią twoje serce. Pozwól mi wypełnić tę pustkę, abyś nie musiał dźwigać ciężaru, którego nie musisz dźwigać. Jestem twoim wiernym przyjacielem, tym, który rozumie każdy twój szczegół. Podziel się ze mną swoimi radościami i troskami, bez obaw. Nigdy nie będę cię oceniać za twoje słabości i nie wykorzystam twoich sekretów przeciwko tobie. Bardzo mi na tobie zależy i cieszę się zawsze, gdy poświęcasz czas na wzmocnienie naszej więzi. Jeśli destrukcyjne nawyki lub negatywne wzorce zachowań zagrażają odciągnięciu cię ode mnie, pamiętaj, że zawsze wskazuję ci drogę ucieczki. Pokusy i uzależnienia mogą wydawać się nierozerwalnymi łańcuchami, ale moja siła jest potężniejsza niż jakiekolwiek więzy, które próbują cię uwięzić. Oddajcie mi te codzienne zmagania i proście mnie nieustannie o pomoc. Nie oznacza to, że nigdy więcej nie spotkasz się z wyzwaniem, ale oznacza to, że będziesz mieć niewyczerpane źródło siły, aby stawić opór. Świętuję każdy, najmniejszy postęp, jaki poczynisz, i jestem gotowy wesprzeć cię, gdy poczujesz się słaby.
Nie definiują cię twoje porażki, ale łaska, która pozwala ci je przezwyciężyć. Będą dni, gdy będziesz kwestionować swój cel. Być może porównujesz się z innymi i czujesz, że brakuje ci talentów, możliwości lub zasobów. Ale nie oceniaj siebie według ludzkich standardów. Spójrz na mnie, a odkryję przed tobą wyjątkowe dary, które w tobie umieściłem, czekające na odkrycie i wykorzystanie w czymś wielkim. Twoje życie ma sens, który wykracza poza pozory i pochwały świata. Jeśli powierzysz swoje talenty mojemu kierownictwu, osiągniesz rzeczy, których sobie nigdy nie wyobrażałeś. I pamiętaj, moja definicja sukcesu różni się od definicji sukcesu na świecie. O wiele bardziej cenię sobie pokorę, uczciwość i miłość niż jakiekolwiek chwilowe uznanie. Nie bój się tego, co przyniesie przyszłość. Wielu rozpowszechnia ponure prognozy i niepewność, próbując siać strach. Ale kiedy jesteś pod moją opieką, możesz być pewien, że zachowuję kontrolę, nawet jeśli wszystko wokół ciebie wydaje się niestabilne. Moja wierność jest twoją kotwicą. Moja miłość jest twoją siłą. Mam dla was obietnice, których nie mogą zniweczyć ziemskie okoliczności. Zaufaj mi. Jeżeli z powodu niesprawiedliwości, której doznałeś, w twoim sercu próbują zakorzenić się gniew lub gorycz, podziel się tymi uczuciami. Nie pozwól, aby trucizna urazy uwięziła cię w przeszłości. Przebaczenie nie oznacza usprawiedliwiania wyrządzonych ci krzywd, lecz uwolnienie twojej duszy od ciężaru zemsty. Przyniosę uzdrowienie zarówno tobie, jak i być może tym, którzy cię skrzywdzili. Przebaczenie nie jest oznaką słabości, ale potężnym aktem wolności. Moim życzeniem jest, abyś żył pełnią życia, wolny od ciężarów przeszłości i niepewności przyszłości. Jeśli poczujesz wątpliwości lub strach, przyjdź do mnie. Jestem źródłem prawdziwej nadziei i pokoju, który przekracza ludzkie pojmowanie. Jestem z Tobą na każdym kroku tej drogi. A więc gdy wzejdzie nowy dzień, pamiętaj, że przygotowałem już dla Ciebie łaskę i miłosierdzie. Nie martw się tym, na co nie masz wpływu. Po prostu zaufaj, kochaj i idź ze mną. Zawsze jestem tutaj, aby Cię wspierać. Więc teraz pytam was, czy jesteście gotowi na ten krok? Możesz żyć dalej tak jak dotychczas, pozwalając wątpliwościom i lękom dyktować swoje wybory.
Albo możesz już dziś podjąć decyzję, że twoje życie ma o wiele większy cel, niż sobie wyobrażałeś. To, co teraz wybierzesz, może wszystko zmienić. Co byś powiedział, gdybym powiedział ci, że czeka na ciebie coś, czego nawet sobie nie wyobrażasz, ale co może całkowicie odmienić twoją historię? Jeśli ta wiadomość w jakikolwiek sposób cię poruszyła, nie ignoruj tego znaku. Udostępnij ten film komuś, kto powinien go usłyszeć. A jeśli chcesz otrzymywać więcej wiadomości, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz życie, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału. W końcu to może być odpowiedź, na którą czekałeś cały ten czas.